Siema, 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 no witam cię serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś, zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Liga Europy, Liga Konferencji Europy, mecze kwalifikacyjne, gruby temat. 400 zł za gola Wisły Kraków dla ciebie dzisiaj od Superbeta i to jest temat i promocja, o której warto wspomnieć, bo piłka klubowa powoli, powoli wraca i to wraca w takim mocnym stylu dzisiaj. No Wisła Kraków z KF Llapi powalczy o Ligę Europy. No, oczywiście bardzo początkowa faza walki i właśnie z okazji tego meczu Superbet przygotował ofertę powitalną dla Ciebie, bo jak Wisła Kraków strzeli jednego gola, a Ty zagrasz to za 2 zł, to Ci 400 w bonusie na grę dadzą. I o tej promocji zaraz powiem nieco więcej. Oczywiście odpalimy sobie konkurs, pogadamy o jakichś pierdołach i też przejdziemy do kuponów, więc jeżeli Ty chcesz od razu do kuponów śmigać, to śmigaj. Ja szybko zabieram się za tą promocję, żebyś wiedział co i jak. Promocja jest skierowana do każdego nowego gracza w Superbecie, czyli do osób, które jakimś cudem jeszcze konta w Superbecie nie mają i to, co trzeba zrobić, to oczywiście założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, zaakceptować sobie zgody marketingowe, czyli takiego tam dzyndzla zaznaczyć i kliknąć weryfikację konta gracza. Trzeba też, aby zapisać się do promocji, wpłacić minimum 5 dyszek, czyli generalnie wrzucić musisz na konto gracza 50 PLN-ów i już z automatu jesteś zapisany do tej promocji na gola Wisły Kraków. Nigdzie nic tam nie musisz szukać i klikać, nie? I jedyne, co musisz zrobić, to zagrać za 2 złote, za minimum 2 złote, gola Wisły Kraków, tak jak teraz widzisz na tym kuponie. I czekasz. I trzymasz kciuki za polską ekipę w europejskich pucharach, to znaczy oczywiście w kwalifikacjach jak na razie, ale jeżeli Wisła tego gola strzeli, to wystarczy jeden gol. To ty w przeciągu 72 godzin dostaniesz 400 zł i poza mocnymi promocjami na euro też są mocne promocje od Superbeta, na przykład właśnie na kwalifikacje do Ligi Europy. Więc w skrócie, pierwszy krok to jest oczywiście założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza i depozyt, wpłata minimum 50 zł. I z tych 50 zł, a właśnie pamiętaj, z konta depozytowego, nie za freebet, zwróć uwagę, czy nie jest freebet zaznaczony, bo jeszcze tam freebeta w nagrodę dostajesz za założenie konta, z konta depozytowego, głównego, za 2 zł gol Wisły, jeżeli Wisła strzeli, to w przeciągu 72 godzin 400 zł w bonusie na grę dostajesz. I jest to temat dla Ciebie, osoby zainteresowane, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta z tego linku to jest generalnie minuta i można coś tam tworzyć. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku. Ponad 108, 107 tysięcy osób, naprawdę spore grono typerów się uzbierało. Serdecznie zapraszam, jesteś bardzo mile widziany. Link oczywiście znajdziesz w opisie pod filmem, także wskakuj. I lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa do zgarnięcia w Superbecie, te klasyczne, standardowe dwie dychy. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. No zostawić tą łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Wisłą Kraków a KF Llapi. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do 20:30, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Ja się cieszę, że dzisiaj mamy takie mecze. Wiadomo, że nie wszystkich może Jakby jara mecz, na przykład Elfsborga z Papos, albo Escalade z Dudelange, albo sam mecz Wisły Kraków z Lapi, ale ja się cieszę, że mamy kilka meczów klubowych, można już sobie to pośledzić, no bo Euro, nie chcę mówić, że się przejadło, ale trwa długo, nie? Dobra, słuchajcie, przechodzimy do konkretów, debiuty, 6 kuponów mamy granych na te puchary europejskie, wiadomo, że to jest mocne wróżenie z fusów, to nie jest żadna tajemnica generalnie, że to jest wróżenie z fusów i ciężko cokolwiek dobrego może tutaj wykminić, nie? Ale są pomysły, są propozycje i powoli ta machina piłki klubowej zacznie się nakręcać. Na początek, słuchajcie, mamy kupon od Karola, tutaj jest akurat są połączone kwalifikacje do Ligi Europy z Islandią, moją kochaną. Karol rozbija stawkę 1400 zł podzielone na dwa, żeby ominąć ewentualnie dodatkowy podatek, 2 razy 700 zł na 1574. No i tutaj w tym meczu Wisły Kraków mamy propozycję z kosowskim Lapi, mamy propozycję na BTTS-a. Zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Oczywiście jeżeli chodzi o obie drużyny, to obie drużyny są poza sezonem i te towarzyskie mecze Wisły Kraków tak średnio, nie? Znaczy no to jest w sumie oni zagrali jeden tak naprawdę, przegrali 1-0 z Puszczą, nie wiem, czy były jakieś tam wewnętrzne jeszcze gierki, o których ja nie mam na przykład pojęcia. Więcej towarzyskich zagrała ekipa Lapi, no ale tutaj widzę było jakieś jedno zwycięstwo ze Szkendiją, dwie porażki, jeden remis, pewnie mało generalnie istotne, nie? Bo tak jak powiedziałem, mało punktów zaczepnych mamy, o których możemy na razie powiedzieć. Propozycja BTTS-a. Więcej punktów zaczepnych mamy w spotkaniu, proszę ciebie, Fram z KR Reykjavik. To jest Islandia i tutaj rozgrywki trwają w najlepsze. To jest 14. kolejka, mamy proponowanego overa 2,5 goli i ty pewnie doskonale wiesz, że Islandia to gole. BTTS-y, overy, no tutaj średnia goli, jeżeli chodzi o Fram, no to w tym sezonie 3 gole na mecz. Jeszcze lepiej, bo 3,69 gola na mecz oglądają kibice w spotkaniach KR Reykjavik, więc tutaj te linie naprawdę wysokie, to akurat overek mnie nie dziwi. BTTS to pewnie po prostu czutka, tak jak 90% typów dzisiaj proponowanych, bo tak jak mówię, większość ekip poza sezonem dopiero zaczynają, będą wchodzić na te najwyższe obroty, a więc tutaj sporo gry pewnie na czuja. Dalej mamy kupon za 685 od Miłosza. Tutaj mamy akurat, że Lapi strzeli gola. Też mi się generalnie wydaje, ja serduchem za Wisłą, 2-1 Wisła dla mnie, nie? Ale wydaje mi się, że tego gola stracą, tak samo twierdzi Miłosz. Mamy zaproponowanego Szeryfa, czyli Szeryf Tyraspol ma z Sirą wygrać, to generalnie są faworytem. Szeryf na własnym terenie, Szeryf, który ma doświadczenie już nawet w tych europejskich pucharach, Zira z Azerbejdżanu drużyna, no więc tutaj pod faworyta moim zdaniem i zdaniem bukmacherów też. I mamy jeszcze BTTS-a zaproponowanego w meczu Elfsborg z Papos. Tutaj warto powiedzieć, słuchajcie, istotne jest to, że Pafos jest całkowicie poza sezonem. Grali tylko towarzyskie, nie? Elfsborg Jest po 13 kolejkach rozegranych u siebie w Szwecji. Dla mnie oni generalnie są tutaj faworytem, właśnie między innymi ze względu na to, że są w rytmie meczowym. Tutaj 2164, fajnie, pod dodatkowy podatek też wyliczony kupon. Spokojnie, spokojnie, będą takie, które nie są rozbite jeszcze dzisiaj. O, na przykład kupon od Dawida, proszę bardzo, 1000 zł pakowane na 3015, też trzy typy, też te dwa mecze, które już dzisiaj poruszaliśmy. Elfsborg z remisem i over 1,5 gola, dla mnie też faworytem, fajny typ moim zdaniem z podpórą i overem. To samo tyczy się Wisły na tym kuponie. Wisła z remisem i overem 1,5 gola. Generalnie też bym się z tym zgodził, na razie ten kupon mi się podoba. I Bala Town, czyli ekipa z Walii, ma strzelić gola na własnym terenie Paide, czyli to jest ekipa z Estonii. No generalnie zdaniem bukmacherów estońskie Paide jest tutaj mocnym faworytem. Możliwe, że dlatego, no że oni są w rytmie meczowym. 18 kolejek rozegranych w Estonii, w sumie Paide nawet 20 meczów rozegrało, widzę tutaj 32 punkty zdobyte, aktualnie czwarta lokata, jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe. No i może to jest ta różnica, nie? Nie wiem do końca, jak wyglądałoby porównanie poziomów ligi piłkarskiej w Walii i w Estonii. Czy to jakaś bardzo duża dysproporcja, czy raczej, nie chcę mówić ogórkowe ligi, ale takie wiecie, no nie na najwyższym poziomie, ale jednak poziomem do siebie zbliżone. No tutaj Dawid proponuje nam mimo wszystko gola mocnego underdoga, bo tak o Bala Town, no tutaj sądzą bukmacherzy, patrząc na to zestawienie kursowe, nie? 3015 na tym kuponie, propozycja numer 4 już, to jest propozycja od Adriana. Kolejny rozbity kupon, to znaczy 1500 rozbite ze stawki na 3, ominięty dodatkowy podatek i tutaj już mamy 4 typy, słuchajcie. Jest też mecz Szeryfa Tyraspol z Zirą. Oczywiście te mecze będą się powtarzały, bo ich też jakoś mega, mega, mega dużo nie ma, tych powiedzmy ciekawszych. Zira ma strzelić gola na wyjeździe. Ja bardziej z tego meczu, jeżeli chodzi o mnie, wolałbym zwycięstwo akurat Szeryfa Tyraspol na własnym terenie. Mamy dopychacz overek 1,5 w meczu Ruzomberoka z Tobolem, czyli taki klasyczny dopychacz over 1,5. Jest też sklejka na ten mecz Fram i Reykjavik. Mecz, który był poruszany na pierwszym kuponie od Karola, tam over 2,5 goli grany. Tutaj mamy zakład na to, że Fram, czyli gospodarze, nie przegrają i zobaczymy minimum 2 gole w tym meczu. No jeżeli sobie zerkniemy na tabelę, bo tutaj mamy jakieś tam punkty odniesienia. Siódma i ósma lokata ze sobą rywalizuje. Fram 16 punktów, KR Reykjavik punktów 14. Ciekawe jak mecze bezpośrednie, bo oni dosyć często ze sobą grają. W tym roku grali dwa razy. Fram na wyjeździe wygrał 1-0 w lidze z Reykjavikiem, a w pucharze Reykjavik 4-2 u siebie wygrał z Fram. Gówno nie wyznacznik. Dobra, w każdym razie pewnie czuta od Adriana, że gospodarz nie przegrywa i minimum 2 gole w meczu. I teraz zaczynają się, mamy jeszcze dwa takie mocniejsze kupony stawkowo. Jeden, oba są nierozbite. Oba są nierozbite za 2000 zł Mariusz. Over 2,5 goli w spotkaniu Valur i Wlazni, Wlaznia z Albanii, Valur oczywiście Islandia moja kochana. Generalnie tak, nie dziwi mnie pomysł, bo pewnie jest liczone na to, że Valur po prostu ostatnio swoją drogą 4-0 wygrali w lidze z Fylkirem. Myślę, że liczone jest na to, że Valur postrzela. Słuchajcie, 14 meczów ligowych, 36 strzelonych goli, 18 straconych. Druga aktualnie drużyna w stawce z 5 punktami straty do Wikingura, więc to jest taka islandzka topka, można powiedzieć. Wydaje mi się, że patrząc na tą ofensywę w lidze ich, no Mariusz po prostu liczy na to, że przeniosą to na europejskie puchary, na kwalifikacje do europejskich pucharów, tym bardziej, że grają u siebie, tym bardziej, że są w rozgrywkach, tym bardziej, że ekipa przyjezdnych no po prostu w rozgrywkach nie jest. Oni ostatnio zagrali jeden towarzyski mecz ze Żryńskim, wygrali 1-0. Nie zdziwiłoby mnie jakieś tutaj 3-0, ale generalnie tak, zdaniem bukmacherów Valur też jest tutaj faworytem i zwycięstwo Kups. Kuopio, Finlandia. Śledzę sobie też tą ekipę od czasu do czasu, bo od czasu do czasu pojawia się tutaj u nas na kuponach. No generalnie grają z drużyną z Luksemburga, nie? Kuopio to jest ekipa, jeżeli chodzi o Finlandię, która często walczy o te najwyższe cele, przeważnie z HJK. No daleko nie szukać, aktualnie po 15 rozegranych meczach, przy 16 rozegranych meczach HJK, no Kuopio, Kups jest faworytem, nie faworytem, liderem. Liderem w Finlandii, prowadzą w stawce po tych 15 rozegranych meczach. Oni mieli ostatnio 3 porażki z rzędu, ale w ostatniej rozgrywanej kolejce się przełamali, właśnie wygrali 3-1. Moim zdaniem fajny pomysł ten kupon. Może, znaczy nie może, na pewno można byłoby to rozbić, byłoby ewentualnie więcej wygranej, no ale pomysł moim zdaniem sensowny na papierze. No i ostatni kupon, ten, który oczywiście jest na miniaturze, 2250 na 2247, prawie 20 tysięcy czystego profi... Nie, no nie 20 tysięcy, 20 tysięcy, prawie 20 250 zł może siąść na tym kuponie od Przemka. I tutaj mamy, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć typów. Tu już się musi zadziać dużo, żeby generalnie ten kupon się zazielenił. Mamy w ogóle bardzo ciekawe kursy. Both team to score, czyli obie drużyny mają strzelić gola w meczu o 18:30 właśnie Escaldes z Dudelange. Dudelange drużyna, która ma doświadczenie w europejskich pucharach. Wszyscy doskonale o tym wiemy, bo pewnie większość z was kojarzy tą drużynę z europejskich pucharów. Nie wiem, czego się spodziewać po tym Escaldes. No tutaj jest mocna czuta, skoro taka kasa jest ładowana na BTTS-a. To znaczy wydaje mi się generalnie, że jest liczone na to, że Dudelange spotkanie wygra. Nie wiem, gdzieś tam taką wizję, ale gola straci. 2-1, 3-1 może. No zdaniem bukmacherów oni generalnie też są faworytem. Kurs w momencie wystawienia był 1,90, w momencie nagrywania filmu okolice 1,50, ogromny spadek. Mamy over 2,5 goli w meczu, o tak, znowu Islandia, Stjarnan z Linfield. Stjarnan grający u siebie.
Słuchajcie, Stjarnan, spotkania ligowe, 14 rozegranych meczów, mega overowa drużyna, 14 rozegranych meczów, bilans bramkowy po tych 14 kolejkach 25-29, strzelone do straconych oczywiście. Linfield poza sezonem, więc znowu pewnie jest liczony trochę na tą formę i rytm meczowy gospodarzy. I mamy jeszcze oczywiście sklejkę na mecz Wisły, over 1,5 gola w meczu Wisły Kraków i Lapi, gol w pierwszej połowie, czyli bet połówkowy i po prostu zwycięstwo Wisły. I siada 20 koła, ponad 20 koła. I za to trzymam bardzo mocno kciuki. A tobie na koniec przypominam, że jeden gol Wisły Kraków, grany za 2 zł, tak jak widzisz na tym kuponie, 400 w Superbecie ci gwarantuję. 400 w bonusie na grę. Pierwszy krok, żeby sobie tą promocję na dzisiaj odebrać, założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza i wpłacić trzeba minimum 50 zł. Jesteś zapisany do promocji. Z konta depozytowego, nie za freebet, ładujesz po prostu za minimum 2 zł gola Wisły. Jeżeli Wisła strzeli, to w przeciągu 72 godzin 400 zł będziesz miał na grę w bonusie. Fajny powrót do piłki nożnej klubowej Superbet tutaj nowym graczom zapewnia. Osoby, które chciałyby sobie skorzystać, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam jest link rejestracyjny, który uprawnia Cię do skorzystania z promocji. Za dzisiaj dziękuję, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się. <laughs> Jeżeli macie coś pograne, niech się zieleni, wieczorem emocje, Wisła Kraków Lapi, trzymamy kciuki, pozdro siema, elonara.